Przyjaciółka pacjentki doktor Anny Nowickiej chce ostrzec dziewczynę, że jej partner zamierza z nią zerwać, jeśli okaże się, że będzie miała usunięty implant.
Wiem, słyszałam od Patryka.
Ma nadzieję, że trzydziestolatka przejrzy na oczy i rozstanie się z mężczyzną.
E, niestety, wręcz przeciwnie, to jest straszny pustak, ty musisz go rzucić.
Co? Co o czym ty mówisz?
E, słuchaj, on wystraszył się, że może stracić implant i już szuka sobie nowej, tak na wszelki wypadek. Rozumiesz to?
Po co miałby sobie szukać innej laski?
No przysięgam ci, widziałam go, jak podrywa jakąś dziunię i on w ogóle się str- strasznie wybuchł, aż w końcu stwierdził, że on i tak cię omota, rozumiesz to?
Drogie panie, ja bardzo proszę troszeczkę spokojniej, dobrze? Hmm?
Nie pleć bzdur. Od początku byłaś zazdrosna o moje szczęście.
Co? W ogóle ty, co ty mówisz?
Tak, chciałaś nas rozdzielić z Patrykiem. Nie mogłaś znieść, że mam kogoś, kto mnie kocha.
Nie, ty, on naprawdę cię omotał, dziewczyno!
Patryk jest moim facetem, jest cudowny. Nigdy by mnie nie zostawił w potrzebie.
Nie, ja, po prostu, wiesz co, ja mam dość. On po prostu przerobił ciebie jak chce, ty mu wierzysz we wszystko. Nie, idę stąd, nara!
Bardzo dobrze.
Pacjentka nie przyjmuje do wiadomości tego, że jej partnerowi zależało jedynie na jej wyglądzie. Mimo to słowa przyjaciółki nie dają jej spokoju. Chce natychmiast porozmawiać z ukochanym.
Patryk? Pa- co to jest, co to za dziewczyna? Co ty wyprawiasz?
Jagoda?
Kto to jest?
To ja leżę w szpitalu, a ty się obcałujesz z inną?
To jakaś twoja laska?
Nie no, spoko, baby, i tak chciałem z nią zerwać. Ty mi się bardziej podobasz.
Co? Po tym, jak sobie zrobiłam dla ciebie cycki, naprawiłam się serce, ty dajesz nogę?
Co? Sorry, ale to nie moje klimaty, ja się stąd zmywam.
Nie no, zaczekaj!
Nie no, ja nie wierzę. Dałeś mi się kompletnie omotać. Boże! Jak ja mogłam się zakochać w takim... O, o. Kompletnie straciłam mózg.
Czemu od razu tak ostro? Przecież ja chciałem tylko, żeby była mega laską. To nie moja wina, że jej się implant spaprał. Nie może ode mnie wymagać, żebym był z dziewczyną z jedną piersią. Jeszcze mi Nikolę przepłoszyła. Super, zostałem bez laski. Teraz muszę szukać nowej.
Okej.
Trzydziestolatka zrozumiała, że jej przyjaciółka miała rację, krytykując ją za zmienianie się dla partnera.
Błagam cię, zaczekaj, musimy porozmawiać, przepraszam.
Jest załamana i chce przeprosić koleżankę.
Tak bardzo przepraszam. Chciałaś mnie tylko uchronić przed tym debilem, wiem. Ja cię tak potraktowałam.
Co, co ty wyrabiasz? Jagoda?
Boże! Byłam taka głupia. Powiększyłam te cycki dla niego, to wszystko przez niego, rozumiesz?
Co, już wiesz, że nie kłamałam, co?
Tak, poszłam tam, a on całował się z jakąś dziewczyną.
No, mówiłam ci, że to jest kretyn.
Jak ja mogłam mu się dać tak omotać?
Ja i najważniejsze, że w porę zorientowałaś się, co to za jeden.
W porę? Ja mam sepsę, nie wiem, co ze mną będzie, boję się.
Ej, ej, spokojnie. Przejdziemy to razem, wszystko będzie dobrze.
Dziękuję ci, że jesteś ze mną.
No pewnie, no chodź, chodź, musimy już wracać.